Siemanko, witajcie na kanale cryptoamator. Mamy 26 czerwca. Zapraszam na najnowsze wieści z Cronosa. Zaczynamy tradycyjnie od wyceny tokena Cronos, którego cena w chwili obecnej wynosi 0,057 dolara. W ujęciu tygodniowym mamy nieznaczny wzrost, jeśli chodzi o wycenę właśnie Cronosa, natomiast w ujęciu miesięcznym jesteśmy nieco pod kreską. Jeżeli chodzi o market cap, no to mamy tutaj w tej chwili 1 miliard dolarów, 24-godzinny wolumen na poziomie 8 milionów dolarów. Jeśli chodzi o tokeny z ekosystemu Cronosa, które najlepiej poradziły sobie w ubiegłym tygodniu, no to tutaj na czele mamy MAD, czyli MadBucks 88%, Argo Finance na bardzo fajnym wzroście, blisko 80% oraz mamy tutaj wzrosty na MShare, Barrow, także tutaj produkty z MMF, mamy również wzrosty na Cloron Marsie, MadMercat i tutaj GDRT, także jest trochę tokenów, które podskoczyły do góry. Jeśli chodzi o te, które sobie nie poradziły, no to tutaj na szczycie mamy Toxic Deer, Cronos ID, również Phoenix Finance, Fero, Fortune czy Fulcrom mają spadki poniżej 10%. Rzucimy również okiem na DappRadar, gdzie od jakiegoś czasu sprawdzam sobie właśnie tutaj topowe protokoły DeFi na Cronosie. No i tutaj bez zmian na pierwszym miejscu VVS Finance, Tectonic, potem Fero Protocol, MMF Finance oraz Veno Finance. Na siódmym miejscu mamy Fulcrom, ósmy jest Single Finance. Przeskoczymy sobie teraz na informacje z Crypto.com. Pierwszą z tych informacji jest fakt, że Crypto.com uzyskuje rejestrację dostawcy usługi zasobów wirtualnych w Hiszpanii. Mówiąc wprost, po prostu kolejny kraj europejski dołącza do tych, których Crypto.com jest już uregulowany, tak więc jak najbardziej ciekawa i pozytywna informacja dla wszystkich użytkowników Crypto.com. Drugą informację, jaką mam od nich, 23 czerwca ogłosili oni uruchomienie USDC po sieci Arbitrum, tak więc możemy tutaj dokonywać wpłat i wypłat właśnie USDC po sieci Arbitrum. Dzień wcześniej, bo 22 czerwca Crypto.com ogłosiło w końcu długo wyczekiwaną datę, mianowicie start gry Mane City. No i mamy tutaj informację, że 30 sierpnia wystartuje tutaj właśnie ta rozgrywka.
Prezentowany trailer pokazuje, w jaki sposób tutaj ta gra będzie wyglądała, w jaki sposób będziemy te swoje landy rozbudowywać. Tak więc tutaj zachęcam do rzucenia okiem właśnie sobie na ten trailer. No i ci z Was, którzy posiadają landy, zakupili również te plecaki z wyposażeniem, na pewno będą wyczekiwać startu tej właśnie pozycji. VVS Finance w dniu dzisiejszym poinformował, że ich farmy bCRO do CRO oraz ARGO-USDC zostają odnowione na kolejne 30 dni. Tak więc tutaj ci z Was, którzy korzystali z tej pozycji, mogą w dalszym ciągu przez kolejny miesiąc tutaj zarabiać właśnie na tych farmach. Ciekawa informacja wypłynęła od Fulcrom Finance. Jakiś czas temu ogłosili oni tak zwany FTX Survivor Care Pack, czyli chcą tutaj pomóc wszystkim poszkodowanym, którzy mieli udział właśnie tutaj w upadku giełdy FTX. Przeznaczyli oni na to 40 milionów tokenów FUL. No i w artykule na Medium dowiecie się, w jaki sposób tutaj można partycypować, kto łapie się tutaj właśnie do tego ich programu, takiego Survivor Care Pack. Link do tego artykułu zamieszczę oczywiście w opisie filmu. Wystartowała gra Ryoshi Dynasties od Ebisus Bay. W rozgrywce mogą brać udział ci, którzy posiadają tokeny Fortune. No i mamy tutaj możliwość właśnie zestakowania tych tokenów, w zamian za co otrzymamy wojska nazywane tutaj troops. No i te wojska możemy w rozgrywce tutaj przeznaczać dla poszczególnych frakcji. Tutaj po kliknięciu w statek mamy właśnie mapkę tutaj tego świata Ryoshi Dynasties. No i są tutaj poszczególne punkty, gdzie właśnie możemy deponować swoje oddziały wojska. No i tutaj na każdym z tych terenów projekty walczą właśnie o przejęcie tutaj danego terenu. No i jak widzicie, tutaj deponowane są właśnie tutaj te troopsy. No i tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli chcecie partycypować w tej grze, no to trzeba tutaj stakować tokeny Fortune i w zależności od tego, jaką liczbę tokenów Fortune posiadacie, możecie tutaj zdeponować je na 90, 180, czy na kilka sezonów tutaj tej gry. No i w zamian będziecie mogli otrzymać właśnie tutaj te troopsy, które, tak jak powiedziałem wcześniej, na mapce deponujemy pod dany projekt. Dodatkowo można również tutaj stakeować NFT-ki z serii właśnie Ryoshi Tales. Oni mają tutaj kilka kolekcji VIP, Guards, Halloween i Christmas. No i dzięki temu tutaj również można uzyskać większe procenty właśnie na stakowanych tokenach Fortune. Po każdym takim tygodniu rozgrywek, na koniec, jeżeli dana frakcja będzie zajmowała tutaj dany teren, no to wówczas otrzymuje ona punkty, a te punkty na koniec sezonu będą odpowiednie Nagrody za nie, także tutaj będą wpadały NFT-ki i też tokeny Fortune. Przyznam, że rozgryzamy powoli tą grę, próbujemy tutaj wspierać projekt Chiverse, także jeśli partycypujecie w tej grze, jeśli macie tokeny Fortune, no to zachęcam właśnie do rzucenia okiem i ewentualne właśnie zdeponowanie na projekt Chiverse. Próbujemy tutaj właśnie zająć te zachodnie części mapki. Przeskakujemy na chwilę do Tectonic, ponieważ w ubiegłym tygodniu wylistowali oni token XRP, no i w ten sposób właśnie ten token można tutaj korzystać na ich platformie, można go pożyczać, można tutaj działać przy właśnie użyciu XRP na Tectonic. Kolejna istotna informacja pochodzi z Veno Finance. Uruchomili oni dostęp do swojej platformy dla trzech nowych portfeli. W tej chwili możemy połączyć się dodatkowo Ledgerem, Coinbase Wallet oraz Trust Wallet, tak więc oprócz tych trzech podstawowych, które były wcześniej, dołączają trzy kolejne, no i w ten sposób mamy tutaj dostęp z kilku nowych portfeli i mam nadzieję, że będzie tutaj też większa liczba użytkowników dzięki właśnie takiej integracji. Argo Finance, a konkretnie ich projekt Atlantis, uruchomił tutaj nową kampanię pod tytułem Planet Upgrade, czyli ci wszyscy, którzy posiadacie planety właśnie od Atlantis, od 23 czerwca do 10 lipca trwa tutaj kampania na ulepszanie swoich planet. Oczywiście jest do tego stosowny artykuł na Medium, no i z niego dowiecie się, w jaki sposób tutaj działać, jakie są nagrody i w jaki sposób ta kampania przebiega. Link oczywiście zamieszczam w opisie filmu. Na sam koniec przenosimy się do Chiverse, ponieważ zakończyła się właśnie trzecia runda preeliminacji do Chi Tourney 2. No i słuchajcie, po trzech kolejkach mamy już tutaj kilka zespołów, które przodują w tabeli. Przypominam, że ostatnie zespoły z każdej grupy odpadają, no a 10 z tych pośród 12 będzie partycypowało w Chi Tourney 2, gdzie pula nagród wynosi 30 tysięcy CRO. Zostajemy jeszcze na chwilę przy Chiverse. Otóż w ubiegłym tygodniu pokazali oni też takie nowe narzędzie przy wykorzystaniu właśnie AI. I słuchajcie, stworzyli sobie takiego AI reporter, a w zasadzie reporterkę, która po każdej rundzie, czy tam po każdym meczu tutaj zdaje nam relację. Rzućcie okiem sobie, jak to wygląda. Jak najbardziej mi podoba się takie wykorzystanie właśnie tych nowinek. No i tutaj na chwilę puszczę Wam kilka sekund, jak właśnie tutaj reporterka od Chiverse relacjonuje wydarzenia z projektu.
Yesterday we were a witness of amazing performance of the Crypto Money Makers team. They destroyed Trash Talkers and won 6-1. Moreover, the first hat trick was scored by the Terrys. We are looking for next round. Another important
No i właśnie w taki sposób reporterka od Chiverse zdaje nam relację z meczy. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim rozwiązaniu, o takiej rzeczy, no i czy podoba Wam się właśnie ta reporterka. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Podzielcie się oczywiście łapą, dajcie jakiś komentarz, a ci z Was, którzy są pierwszy raz u mnie, to oczywiście zostawcie suba. Będziecie wówczas na bieżąco z wszystkimi informacjami z Cronosa. Tyle z mojej strony, pozdrawiam, cześć!